Trzy, dwa, jeden, start. Prawy łuk, setka. Hopa, setka. Prawy łuk, długi, setka. Lewy łuk, długi, pięćdziesiąt. Średni lewy, siedemdziesiąt. Szybki prawy, siedemdziesiąt. Prawy łuk, prawy łuk, pięćdziesiąt. Lewy łuk. Prawy dnem, pięćdziesiąt. Szybki lewy, siedemdziesiąt. Lewy dnem. Szybki lewy, pięćdziesiąt. Prawy łuk, sto pięćdziesiąt. Szybki prawy, siedemdziesiąt. Prawy dnem, siedemdziesiąt. Prawy łuk, cztery lewy. Na most, trzydzieści. Średni lewy, szybki prawy, tnij, trzydzieści. Szybki prawy, tnij, pięćdziesiąt. Prawy łuk, trzydzieści. Prawy łuk, długi, pięćdziesiąt. Lewy łuk, prawy dnem, pięćdziesiąt. Szybki lewy, trzydzieści. Prawy dnem, lewy łuk. Szybki prawy, tnij. Średni lewy, na most, siedemdziesiąt. Lewy łuk, lewy łuk. Szybki prawy, trzydzieści. Średni prawy, lewy łuk, prawy dnem. Lewy łuk, średni prawy, pięćdziesiąt. Lewy dnem, trzydzieści. Prawy dnem, przez szczyt, trzydzieści. Średni lewy, trzydzieści. Trzymaj środkiem, przez szczyt, pięćdziesiąt. Szybki lewy, pięćdziesiąt. Lewy dnem, pięćdziesiąt. Prawy dnem, hopa, pięćdziesiąt. Lewy dnem, szybki prawy, lewy łuk, siedemdziesiąt. Lewy dnem, siedemdziesiąt. Średni prawy, setka. Lewy dnem, przez szczyt, prawy łuk, pięćdziesiąt. Trzymaj prawej, przez szczyt, pięćdziesiąt. Szybki lewy, pięćdziesiąt. Szybki prawy, pięćdziesiąt. Szybki lewy, siedemdziesiąt. Szybki lewy, siedemdziesiąt. Prawy łuk, prawy łuk, średni lewy, setka. Prawy dnem, pięćdziesiąt. Prawy łuk, prawy dnem, setka. Szybki lewy, trzydzieści. Szybki lewy, trzydzieści. Szybki prawy, długi, sto pięćdziesiąt.
Średni lewy, pięćdziesiąt. Prawy dnem, długi, trzydzieści. Lewy łuk, pięćdziesiąt. Szybki prawy, setka. Prawy łuk, długi, przez szczyt, pięćdziesiąt. Lewy dnem, setka. Prawy dnem, lewy dnem. Prawy łuk, siedemdziesiąt. Szybki prawy, lewy dnem, trzydzieści. Cztery lewy, trzydzieści. Trzymaj środkiem, przez szczyt, pięćdziesiąt. Szybki lewy. Szybki prawy, trzydzieści. Prawy łuk, siedemdziesiąt. Lewy łuk, szybki prawy, lewy łuk, pięćdziesiąt, lewy łuk, setka. Średni prawy, prawy łuk, średni lewy, długi, siedemdziesiąt. Lewy łuk, nie tnij, pięćdziesiąt. Prawy łuk, pięćdziesiąt. Średni prawy, trzydzieści. Szybki lewy, długi, siedemdziesiąt. Prawy łuk, trzydzieści. Lewy łuk, trzydzieści. Lewy łuk, długi, pięćdziesiąt. Prawy łuk i meta.